O kurczę, wyczuwam coś dobrego, co może być bardzo złe. Przyfiluj tego potwora, Scooby. To jego ślady. On tu jest! Okrąża nas! Chce nas upolować i zwabić w swoje smakowite bestialstwo.
Prędko tutaj! Wypuśćcie mnie stąd!
Aha, właśnie tak podejrzewałem. Trudy jest szpiegiem. Zamierzała zwędzić tajny przepis dla konkurencyjnej firmy.
To kłopot z bańki. Koniec śledztwa. Wracamy do łasowania w kadzi.
Chwila. Chyba Trudy pracuje tu pierwszy dzień, a potwór straszy tutaj od miesięcy.
Velmo, za dużo główkujesz. Chodźmy stąd.
Lecz jeśli potworem nie jest Trudy, to może oznaczać, że to jest potwór!
Założę się, że potwora udawał panek Profeska.
Nie trudno było zgadnąć.
A ja nie jestem tego pewna.
Penelopa Bailey?
Penelopciu? Byłaś potworem, córciu?
Niestety to prawda. Penelopa opowiadała, że napadł na nią potwór. Wiedziałam, że ściemnia, bo wokół niej było ciasto chrupkowe, a ona się nim nie ubrudziła.
To dlatego, że Penelopa ma alergię na Scooby-Chrupki. Kombinezon chronił ją, żeby nie dostała wysypki.
No a w dodatku wyglądała w nim o wiele groźniej.
I wszystko uszłoby mi na sucho, gdyby nie wtrąciły się te łakome dzieciaki.
Raczej namolne, proszę pani, jak mole.
Ale dlaczego, córciu? Dlaczego to zrobiłaś?
Chciałam wystraszyć złodziei i chronić nasz tajny przepis. Wiesz, że zawsze bardzo dbam o rodzinne interesy.
O, nie przejmuj się, skarbie. Skoro rozwiązaliście zagadkę potwora, nie muszę już zamykać mojej wytwórni, a dzielni detektywi zasłużyli na nagrodę. Taką jak dożywotni zapas przepysznych Scooby-Chrupek. <laughs> Smacznego, dzieciaki!
Hurra! O, ten dożywotni zapas chrupek wystarczył na krócej niż sądziłem.
Ja wam pomogę. Proszę wsiadać.
Scooby Chrupidu!